Za dużo mi to zabiera generalnie czasu, tak? Ponieważ jestem osobą, która nienawidzi spędzania życia w kuchni, a u dietetyka to może być trudne generalnie, więc chodzi mi o to, żeby to, co przygotowujemy, było jak najprostsze w swoim wykonaniu. Nie każda surówka, sałatka musi być jakaś bardzo spektakularna i efektownie wyglądać, ale chciałam dzisiaj Państwu pokazać, że na bazie, jaką jest sałata, najlepiej mieszanka sałat, bo wtedy każda z nich ma inny smak. Jeżeli wymieszamy roszponkę z rukolą, z sałatą lodową, kilka tych sałat, jeżeli mamy, to uzyskujemy zupełnie inny smak. Więc baza bardzo prosta. Najzwyklejsze w świecie sałaty. Komponujemy sobie na bazie tej codziennie coś innego.
To jest właśnie ten kwas foliowy tutaj?
Kwas foliowy dokładnie. Kwas foliowy mamy w zielonych warzywach liściastych. I teraz w zależności od tego, co dodamy, co lubimy, co nasz przewód pokarmowy dobrze toleruje, taki mamy składnik finalny, efekt finalny tych składników. Jak Państwo myślicie, co to jest tutaj w tej miseczce? Zerknijcie, moi drodzy, może nie każdy z Państwa sobie podejdzie. Granat, najbardziej wybuchowy z owoców. Te sery pleśniowe, ponieważ są bardzo wysokokaloryczne, wysokotłuszczowe, to dodajemy ich troszeczkę. Między innymi również dlatego, że są bardzo wyraziste w smaku i wystarczy naprawdę niewielki dodatek. Filozofia żadna. Kupujemy kosteczkę, trójkącik sera, kroimy w małe elementy, w małe cząsteczki i już mamy coś, co znowu dodaje takiej finezji tej naszej prostej sałacie. Bo można by przecież tę sałatę jogurtem. Wiesz, skarbie, co to jest tutaj? Orzeszki, orzechy włoskie to są. Już ustaliliśmy sobie dzisiaj, że orzechy włoskie, podobne do mózgu, poprawiają nam kapitalnie pracę tego mózgu, tak? I musimy zadbać o to, żeby troszkę tych orzechów w naszej diecie było. Ale orzechy mają taką właściwość, że wciągają, jeżeli zaczniemy je jeść. Więc nie chrupiemy przed telewizorem, tylko wykorzystujemy właśnie na przykład jako dodatek do tej sałaty. Tak. Możemy także zaostrzyć troszeczkę smak przez dodatek cebuli. Cebulę znamy, białą zazwyczaj wykorzystujemy. Prosta jej siostra, czerwona cebula, już smakuje nieco inaczej, jest słodsza i też do takiej sałaty się świetnie będzie sałata. Olej, co jeszcze możemy dodać? Można zrobić sos vinaigrette.
Oliwy.
Tak. A z majonezem nikt nie robi surówek?
A oczywiście.
No. No to proszę, to dlaczego?
Z jogurtem naturalnym, ale no majonez też jest.
Zatajenie prawdy jest kłamstwem. <laughs> Proszę, więc proszę nie oszukiwać. A jak Państwo myślicie, ja teraz puszczę w obieg, że tak powiem, tę mieszankę. Chciałabym, żebyście Państwo tylko sensorycznie poprzez zapach ocenili, co A ja w międzyczasie Państwa zapytam, czy to jest trudne do przygotowania?
Fajnie.
Nie, naprawdę nie. Odrobina woli, bo można przygotować potrawę, która będzie bardzo skomplikowana.
Staszku, tutaj jest czynność fajna.
Sałatkę można też skomplikować, tak? Ale trzeba sobie życie ułatwiać. Zwłaszcza kiedy żyje się w pędzie, w pośpiechu, trzeba tak działać, żeby to wszystko było wprowadzone do minimum, tak naprawdę.
Mama z lalą zdjęcia.
Chyba jeszcze tego sosu, tak? Pani doktor?
Tak, jeszcze troszkę, bo jeszcze jest sucho, więc możemy spokojnie. Jeszcze możemy spokojnie troszkę dolać.
Ale pachnie ten sos bardzo.
Tak, prawda? Mm?
Mhm.
To znaczy, bo ten sos wydaje się tutaj być clue, czyli musztarda, a jaki stanowi bazę tego pysznego sosu?
Tak.
Czy bakoma?
Nie, my używamy tylko i wyłącznie naszych mazurskich produktów. Mrągowski najfajniejszy, najbardziej nasz regionalny produkt to jest właśnie albo maślanka naturalna, mrągowska, mazurska, albo jogurt, też nasz mrągowski, mazurski.
Nie, no truskawkowa jest po prostu rewelacyjna.
Truskawkowy tak, ale do tej naszej kombinacji by nam nie pasował.
Tutaj truskawka nie bardzo.